Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to mam nadzieję, że może w listopadzie uda się gdzieś wybyć na pustynię Atakama i zdobyć kolejny szczyt.
Już są jakieś przygotowania do tego, bo to jest bardzo...
Tak, są przygotowania, mimo że nigdzie nie wyjechałam z Polski w wakacje, ale Polska jest najpiękniejsza latem, więc jeżeli tylko mogę, to jadę do mojego drugiego domu pod Babią Górę. Tam troszeczkę po naszych górach chodzę, jak też z moją przyjaciółką teraz jeszcze w sierpniu planujemy trochę pochodzić po Tatrach słowackich, także można spędzać wakacje w Polsce aktywnie i pięknie. Pustynia Atakama to jest Chile, dlatego że byliśmy na pustyni Atakama parę lat temu, kiedy zdobywałyśmy z moją ekipą, moją przyjaciółką Klaudią Cierniak-Kożuch Ojos del Salado, to jest najwyższy wulkan świata, siedmiotysięcznik, i poczułyśmy taki niedosyt, że tam jest tyle gór, tyle fantastycznych szlaków jeszcze do przebycia. Zakochałyśmy się też w pustyni Atakama, a to miejsce jest o tyle piękne, że ono nie jest jeszcze zadeptane przez turystów, więc tam można znaleźć ciszę, spokój i można przez cały dzień nikogo nie spotkać.
A jak ciężka to będzie trasa?
To wszystko się okaże. Na pewno będzie ciężko, chociażby ze względu na wysokość, dlatego że planujemy wejść na sześciotysięcznik, więc to już jest dużo. Dużo i wysoko, więc trzeba będzie trochę się przygotować.